Cześć, witajcie, z tej strony Magmus99. Dzisiaj jesteśmy na serwerze hardcore SKKF-a. I dzisiaj mamy jeszcze bez kamerki, bo... A, w ogóle najpierw się muszę wytłumaczyć, czemu nie było tak długo filmów. Otóż, ponieważ zawirusował mi się komp przez ściąganie różnych rzeczy. No i musiałem go przeinstalować i były komplikacje, no. Ale wyszło na to, że przy okazji sobie kupiłem nowy mikrofon, czyli Samson Go Mic. I właśnie teraz go słyszycie i jak dla mnie jest bardzo fajny. No, a kamerki nie ma dlatego, że jeszcze po prostu jej nie skonfigurowałem sobie do kompa. No jakby nowego. Dobra, i jak widać już trochę tutaj się pobawiłem i no, porobiłem takie rzeczy różne. No i będziemy się teleportować w losowe miejsce. Dobra, tylko muszę pomyśleć, co mi będzie potrzebne. Dirt mi nie będzie potrzebny. Cobble tu. Gunpowder nie mam jeszcze nigdzie. To mi nie jest potrzebne. Ogólnie, no właśnie. Pierwszy odcinek na tym serwerze, no. Będzie sobie seria chyba. Nie wiem jeszcze, się zobaczy. Ale ogólnie będę dążył do tego, żeby założyć gildię i by było fajnie. No i jak coś, to szukam ludzi, więc można się zgłaszać. No dobra. Ogólnie teraz mogą być małe ścinki, ale jak sobie stąd pójdziemy, to już nie powinno być. Dobra, to wezmę... Aha, i tak postawię tam Ender Chesta gdzieś. Dobra, opróżnię sobie trochę ten... A, bo wyrzucił skórę. To niepotrzebne, to niepotrzebne, to niepotrzebne. Też, też. To, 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 to. Dobra. Ale dają mi to wszystko. No, ale nie złapałem. Dobra. Okej, tylko teraz gdzie był? No, co to za główka tutaj? Piękna. No nie, ten... Ja pamiętam ten, jak tutaj zawsze ten sobie leży i oczywiście nigdy go nie można tam sięgnąć. Dobra.
Gdzie jest masarnia przy tym guziczek? Właśnie, zrobimy sobie dzisiaj jeszcze tą stołniarkę i będę patrzył, jak to wygląda, no, działanie tego po prostu. Mam nadzieję, że zapamiętam recepturę. Dobra, ale to chyba było tu, tak. Więc idziemy. Uwaga. Pyk. O, woda? Nie. Nie. Dobra. Płyniemy gdzieś. Gdzie? Jest, ale mi się udało. Że akurat miałem tą łódkę. Okej. I płyniemy do jakiegoś lądu. W sumie dobra, mogę sprawdzić kordy tam. No nie jesteśmy jakoś daleko od spawnu. To popłynę tam. O. Czy by to była ścieżka, czy tak po prostu ktoś sobie tutaj to zbudował? Dobra. Płynę w tą stronę. Nie wiem, czy nie wyłączyć tego czatu, bo on tutaj będzie zasłaniał. Dobra. Co on? Aha, tylko że go nadal widać, dobra. O, teraz. Myślałem, że to jest ląd. A tu nic. No, dostaliśmy te steki Ender Chesta. Jest Ender Chest, dobra. To najważniejsze. A resztę to już się zrobi. Aha, tylko że nie wziąłem sobie... Tu jesteś. Kill off sobie nie wziąłem diamentowego z Ender Chesta, ale to już szczegóły. Mam nadzieję w sumie, że nie jest za cicho ten mikrofon. A, no bo w sumie nie mam pojęcia. No. No nie wiem. Dobra. Najwyżej. No w następnym odcinku już będzie dobrze. Tylko że szkoda, że nie w tym. Dobra. Kopiemy się.
Mam 69 poziom. O, węgiel dostaliśmy. Aż miło. No, już niedaleko. Zastanawiam się, na jakim poziomie kopać, tak gdzieś chyba. W sumie nie mam pojęcia, na jakim będę kopał. Tak z 12. A tutaj już mogą wypadać diamenty. Ok, 11. Niech będzie. Dobra. Pykniemy Ender Chesta. No. Ten kill off. Ten to mogę wywalić. Coś jeszcze potrzebuję. Crafting table. Nie mam też. A na górze był. No. Shit. No, przy takiej prędkości jest różnica. Kopania w sensie. I sobie zrobię piecyk, żeby przygotować naszą stołniarkę, bo chcę wypróbować, jak to działa. No to niech tam sobie idzie. No. Nie. O, no, co za chamstwo. Okej. Dobra. Co jeszcze potrzebuję? Aha, no ten piec. O, 70 poziom. Okej. To... Tego były 3. Teraz nie wiem. Nie, 4 były tego. Tego były 3. Stone i... Aha, i jeszcze ta. Tłok. Jakbym ja wiedział, jak się robi tłok. Okej. Jak się robi tłok? Na pewno potrzebne było żelazo. To jestem pewny. W takim razie wezmę trochę więcej. No, idź mi z tym. Dobra. Zobaczmy, jak to mogło być. Tu był redstone, pamiętam. Na środku był stone. A, tutaj to. I na dole tłok. Okej. Ile mam tych?
Okej, 4 tam starczą tylko. Było potrzebne drewno. I kamień był potrzebny. Nie wiem, czy kobel, czy drewno. Tam tyle. Chyba tak. Tak. I tak. Dobrze by było. Nie, no to może coś takiego. Nie, coś takiego. Dobra, wiecie co, ja sprawdzę w necie. Po prostu będzie najprościej. Staram się to zrobić jak najszybciej. Nie wiem, jak to teraz wygląda, to jak wy to widzicie, ale w sensie na Minecrafcie. Płok. Coś takiego. No, tego bym się nie spodziewał. Dobra. Czyli tak. Cyk, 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 cyk i pyk. Dobra. Jest. Tylko więcej czego potrzebuję, bo sobie zabrałem. Redstone. Okej. Sprawdzimy, jak to działa. Tylko że nie mam pojęcia, ile się nagrywa. Kurde. Będzie na wyczucie. Co to było? Stone, piston, and stone. I to teoretycznie jest stoniarka. Nie wiem, dam ją. Zrobię jej trochę miejsca i położę tu. Pum. O. Działa. A wyżej też zrobi? Nie. Aha, czyli mogę sobie tak stać i kopać. Mogę sobie tego zrobić więcej i stać i kopać. A w sumie czemu nie? Czemu nie? Skorzystam z funkcji przycisku F11. Teraz co? Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I stone. Aha, i jeszcze... Nie tak. Tu.
Tu, tu. Tu i tu. Okej. To teraz już sobie w sumie stworzę więcej tego. Że marnuję na to mnóstwo drewna. No jeszcze. O. Okej. I teraz. Trzy, cztery. Aha. Słyszałem zombiego. Gdzieś tutaj musi być jakiś cave. No, słyszałem. Czyli co teraz? Te stołniarki. Hop.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Super. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale tak, Avast. Okej. Zresztą zaraz będę kończył odcinek i sobie tutaj pokopię poza odcinkiem. I co tutaj jeszcze było? Nie tak, tylko tak. I czemu ja w ogóle nie robię dwóch, tylko... A nie... Ale jest nieogarnięte. Dobra. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. Tu, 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 tu i tu. Ups. Nie do końca o to mi chodziło. Ciekawe, czy to mi wypadnie. O, działa, dobra. Spoko. No i mogę sobie tak kopać. Podoba mi się. Okej, dobra, kończymy odcinek, bo to nawet jeśli będzie krótszy, to trudno. No na pewno nie będzie powyżej pół godziny, bo to już widzę. Ale dobra, no to ja się z wami żegnam. To był Magmus 99. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i cześć.